Hejo! I w końcu nadszedł ten dzień, w końcu nadszedł dzień, w którym pokażę, jakie są najlepsze książki dwa tysiące szesnastego roku. I mam dwie topki. Mam dwie topki po osiem książek. Jedną z nich wybraliście wy, widzowie, w głosowaniu. Ocenialiście je jak oceny w szkole, te książki oczywiście. A ja wybrałam inną topkę. Czy, czy ona się różni aż tak bardzo? No nie, ale są pewne różnice. Lista najlepszych książek dwa tysiące szesnastego roku wybrana przez Was i przeze mnie. Zaczniemy od najlepszych ośmiu książek wybranych przez Was, przez Was, przez widzów. A później skontrastujemy to z moją listą. No dobra, bez zbędnego gadania, bo już się mogę rozgadać, przejdźmy dalej. Uwaga, uwaga! Ty, try, ósme miejsce zajmuje książka. I tą książką będzie... Tu, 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 tu. Silver! Pierwsza księga snów Kerstin Gier od Media Rodzina. Gratulujemy, gratulujemy. Wy wybieraliście tą listę, więc ja tutaj za bardzo się nie mogę odnosić, dlaczego coś wybrałam, bo to wy to robiliście. I Silver ewidentnie jeszcze się zmieściła na ósmym miejscu, ale o te ostatnie miejsca naprawdę mówię wam, że była walka. Siódme miejsce zajmuje książka. Tu, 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 tu. Chyba muszę przestać to robić. Uwaga, uwaga! Porwana pieśniarka Danielle L. Jensen od Galerii Książki. Jej! Porwana pieśniarka na siódmym. Wiecie co? Myślałam, że będzie wyżej. Dlatego, że naprawdę dużo osób dawało jej głosy, ale były różne. Nie były tylko szóstki, były też i czwórki, i trójki. Dlatego tak po podsumowaniu to wyszło. Było nie dość głośno na początku września, października. Jakoś tak, bardzo głośno, bardzo głośno było o tych książkach. Trolle po prostu zawładnęły booktubem. Uwaga, proszę Państwa, szóste miejsce zajmuje Prawdodziejka Suzanne Dennard od wydawnictwa Sine Qua Non. Lubię to mówić, Sine Qua Non, Sine Qua Non, S Q N, hu, hu, hu. Prawdodziejka. No, zasługuje na miejsce w tej liście. Czy na szóstym miejscu? Nie wiem, wy żeście to wybrali, ja tutaj nic nie robię, ja nie głosowałam w waszej liście. No wybraliście Prawdodziejkę na szóstym. Możliwe, że nie jest wyżej, ponieważ naprawdę ciężko było tak się wbić w tą powieść, bo nagle nas przytłoczyli informacjami, ale później było fajnie, nie? Zasługuje na to miejsce, szczególnie dlatego, że to jest naprawdę oryginalna historia. Uwaga, uwaga, przedstawiam teraz piąte miejsce. Piąte miejsce, piąte miejsce, któż je ma, któż je ma? A otóż to ma je Ukryta łowczyni Daniel L. Jensen od Galerii Książki. No nieźle, nieźle. Dużo się mówiło, że Ukryta łowczyni jednak była gorsza niż pierwsza część, a jednak postanowiliście, że, je, że będzie wyżej, że jest lepsza. Hm, nieźle, no nieźle. Jednak, jednak nie jest tak, jak się mówi. To jest tak samo, jak wszyscy mówią, że nie lubią disco polo, a wszyscy jednak znają tekst. To jest tak samo. Wszyscy mówią, że druga część była gorsza, a nagle się okazuje, że jest wyżej punktacja. Uwaga, uwaga, przejdźmy do miejsca czwartego. Któż ma czwarte miejsce? To jest zaraz pod podium. Jaki wielki ból, że nie na podium, nie? Zawsze to takie smutno. Uwaga, uwaga, miejsce czwarte należy do polskiego pisarza. A jaka to książka? Oczywiście, że Szeptucha Katarzyny Bereniki Miszczuk, wydawnictwa W A B. No powiem Wam, że nieźle, nieźle. No, czwarte miejsce, polska książka w liście najlepszych książek tego roku, znaczy się dwa tysiące szesnastego. Super, super, naprawdę. Ja się cieszę, bo ja bardzo lubię Szeptuchę. I jak widać, również Wam się spodobała. Dobrze, przejdźmy do podium. Kto się znajduje już na podium? Kto jest laureatem? Kto ma trzecie miejsce? Trzecie miejsce, otóż, proszę Państwa, zajmuje również polski pisarz. Domyślacie się kto? Jest to książka Immunitet Remigiusza Mroza od czwartej strony. Tutru! Ja się cieszę naprawdę. Po trzeciej części serii z Chyłką mocno się wypięło do góry i dało radę. I naprawdę, naprawdę. A zakończenie immunitetu to po prostu zwala z nóg. Czekam na piątą część. Więc zgadzam się z Wami, że miejsce na podium dla Mroza to naprawdę jest coś. Jaka książka? Kto? Jaka książka? Zajął drugie miejsce. Czyli podobno jeszcze bardziej bolesne po nie pierwsze. Ale książki chyba nie mają uczuć, więc nie będą płakać. <laughs> Jaka książka zajęła drugie miejsce? Otóż to, według waszych głosów oczywiście, drugie miejsce zajął Dwór Cierni i Róż Sary J. Maas od Uroboros. Yeah! No, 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 no. Dwór Cierni i Róż to naprawdę niezła historia, a już niedługo wychodzi drugi tom, ja się nie mogę po prostu doczekać. Jaka książka zajęła pierwsze miejsce? Jaka książka jest najlepszą książką dwa tysiące szesnastego roku? Oczywiście tych wybranych przez Was i tych, które ja przeczytałam. <laughs> I według Waszych głosów najlepszą książką dwa tysiące szesnastego roku jest Królowa Cieni Sary J. Maas od Uroboros. Tatra, czwarty tom Szklanego Tronu.
No, powiem Wam, ja uwielbiam tą część, uwielbiam. Czwarty tom Szklanego Tronu jest moim ulubionym i ja no po prostu kocham go, kocham. Cieszę się, że wybraliście akurat tą książkę na pierwsze miejsce. Naprawdę zasługuje na miano najlepszej książki w dwa tysiące szesnastym roku. Tak by się prezentowała lista top osiem przez Was wybrana. Tutaj mamy... Um... Ciężko było mi to podliczyć. Głosy liczyłam tak jak właśnie w szkole. Mówiłam, że oceniamy tak jak opowiadanie przez nauczyciela. Od jedynki do szóstki dajemy oceny. Także więc podliczyłam tak jak się wystawia na półrocze, czyli średnią. Dobra, dobra, dobra. A teraz przedstawię Wam listę zrobioną przeze mnie i tutaj będę troszeczkę tłumaczyć co, jak i dlaczego. Szczególnie w tych punktach, gdzie są inne książki niż Wasze. Przejdźmy do miejsca ósmego. Miejsce ósme zajmuje To skomplikowane Julie Jessie Park od O M G Books. Dlaczego? To skomplikowane Julie uznałam, że jest naprawdę warte jakby docenienia, ponieważ y, może jest to obyczajówka młodzieżowa, ale porusza naprawdę ciekawe aspekty problemów takich psychicznych, rodzinnych. No myślę, że jest bardzo wartościowa, poza tym szybko się czyta. No jest naprawdę, naprawdę taka miła, interesująca. No. Miejsce siódme. Na miejscu siódmym znajduje się książka o tytule <laughs> Prawdodziejka Suzanne Dennard od Sine Qua Non. Wyżej są inne jeszcze książki, no po prostu coś ją przebiło. Wcześniej była na szóstym, ale jednak wzięłam ją na siódmym, dlatego że jednak coś ją przebiło i o tym zaraz powiem, co ją przebiło, bo przy Prawdodziejce bawiłam się naprawdę dobrze. No więc w takim razie na miejscu szóstym znajduje się Phobos Wiktora Dixena od Moondrive. Wy nie wybraliście Phobosa, miał chyba tylko dwa głosy, ale moim zdaniem Phobos naprawdę jest bardzo interesującą powieścią. Moim zdaniem jest oryginalny, naprawdę ciekawie to wszystko się przedstawia. No i naprawdę Wam polecam. Wiem, że Phobos nie jest aż tak, nie wiem, poczytny. Nie wiem dlaczego. Ja uważam, że właśnie powinien być doceniony, bo to jest naprawdę coś. Ale chodźmy dalej. Miejsce piąte. Na miejscu piątym znajduje się również coś cudownego, ale zupełnie z innej bajki. Polski pisarz, a dokładniej Remigiusz Mróz ze swoją książką Immunitet od czwartej strony. Tak, tak, tak. Czwarty tom serii z chyłką, piękny, cudowny, no piękny, no nie wiem, ale naprawdę wciągający i zaskakujący, szczególnie zakończenie, o tym już mówiłam, no musicie przeczytać. Jaka książka się znajduje na miejscu czwartym?
A na miejscu czwartym <laughs> znajdują się Płytkie groby Jennifer Donnelly wydawnictwa Ja tu czytam. Ale dlaczego? Dlaczego? Otóż dlatego, że naprawdę świetnie się bawiłam przy tej powieści. Jest tam niesamowicie interesująco przedstawiony aspekt życia kobiet w dziewiętnastym wieku. Kryminał jest taki lekki, ale nie jest zbyt przewidywalny. Główna bohaterka przejawia metamorfozę. Romans jest bardzo, bardzo fajny i no świetnie się bawiłam przy tej książce i uważam, że zasługuje na to, żeby być jedną właśnie z lepszych książek w tym roku. Miejsce trzecie. Jaka książka jest na podium? Ha, ha, ha. Na podium znajduje się polski autor, a dokładniej Szeptucha Katarzyny Bereniki Miszczyk, wydawnictwa W A B. Tak, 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 moi mili. Szeptucha, którą kocham, kocham i kocham. Na tym tutaj podium znajdują się moje ulubione książki w tym roku. Tym, ciągle mówię w tym. Moje ulubione książki w dwa tysiące szesnastym roku wydane. I tutaj właśnie na miejscu trzecim jest Szeptucha. Mogłaby być wyżej, ale przepraszam bardzo, kocham inne jeszcze mocniej. Dlatego jest tutaj na trzecim. No naprawdę, polecam Wam Szeptuchę, no bo ja się zakochałam. I na miejscu drugim jest... Nie będzie zaskoczeniem żadnym. Dwór cierni i róż Sary J. Maas od Uroboros. Tak, tak. Tutaj jest właśnie podobnie, <laughs> tak samo jak u Was. Owszem, uważam, że Dwór cierni i róż był bardzo, bardzo niesamowitą, <laughs> bardzo, bardzo ciekawą powieścią. Naprawdę się zakochałam, ale jednak, jednak... Ale kocham bardziej Selenę, dlatego na miejscu pierwszym znajduje się Królowa Cieni Sary J. Maas od Uroboros. <sighs> To jest cudowny tom, ja kocham tą książkę, przeczytałam ją już dwa razy i to za każdym razem przez cały dzień i noc, za jednym tchem, nie mogłam się oderwać, po prostu uwielbiam. Najlepsza dotychczasowa część ze Szklanego Tronu, właśnie czwarta. Kto się zatrzymał na trzecim, kończcie szybko, idźcie do czwartego, bo ja wiem, że jest problemy są z trzecim, bo tam jest takie smutno i w ogóle i tak niefajnie. Ale końcówka trzeciego jest cudowna i czwarty to jest po prostu majstersztyk. I, i mam wielkie oczekiwania co do piątego. Niech wydadzą to bardzo, bardzo szybko, bo ja już nie mogę się doczekać. A więc w takim razie już przedstawiłam Waszą listę, moją listę. Widać tutaj drobne różnice, szczególnie w tych środkowych miejscach. Mam nadzieję, że weźmiecie pod uwagę też te książki, na które Wy nie zwróciliście uwagi, bo naprawdę, naprawdę warto. No, no.
Jak widzicie, tutaj pozamieniałam w ostatniej chwili, jednak zmieniłam zdanie. No cóż, tylko krowa nie zmienia zdania. Napiszcie właśnie, co myślicie o tych listach, bo Sarah J. Maas zaorała po prostu po całości. I ja myślę, że Sarah J. Maas będzie wygrywać co roku, dopóki nie skończy swojej powieści, naprawdę, nie? No chyba że się pojawi coś naprawdę wow. Ale ja nie wiem, kto, kto mógłby przyćmić Sarę, bo ona jest teraz w kwiecie wieku pisania, że tak powiem. Jeśli można tak powiedzieć. No cóż, no to mam nadzieję, że filmik Wam się podobał i, i co mogę więcej powiedzieć? Do zobaczenia oczywiście w kolejnych filmach. Piszcie ze mną w komentarzach. No to cóż, no, no to bajka! Ja nie wiem od której. Od której listy zacząć? Ene due rike fake torba borba usmosmake deus deus cosmoteus i morele bax. Dobrze, dobrze. Poczekam sobie jeszcze chwilę, jak to robią w telewizji. <laughs>